Cześć, jestem Grzesiek. Nie powiem wam nazwisk, bo jestem za bardzo poszukiwany przez młode wieśniaczki.
To dalej, Grzesiu.
Mieszkam w Zagórzanach. No i czasami sobie lubię pogrzewać w dupie. Robię pod presją. Wy tego nie wiecie, że teraz mam przyłożone widły do głowy. No bo mój wujek akurat nie miał pod, pod, tem, pod ręką młotka.
E, ja jestem Patryk, pochodzę ze wsi Zalesiany.
Dalej się.
Moim ulubionym zajęciem jest grzebanie w dupie, tak jak Grzesiak.
Tak
Uprawiamy to hobby. On mi. Wiecie jaka przy tym może być zabawa? Jeszcze flaszka wódki pół litra. No. Praza.
Jeden z waszych kolegów jest psychiczny.
No, chyba ten, co teraz powiedział, chyba ty.
Dobra, teraz macie ty. Teraz macie kto.
No to, jak kolega powiedział, to jestem Maciek i pochodzę ze wsi skurwysynów i, i, i bardzo lubię placki ziemniaczane.
Co ty pieprzysz? Przecież kiedyś na jadalni żygałeś.
To bali ty.
To może dlatego, że go walłem w brzuch.
O, wydało się.
A to można to też tak nazwać.
Ej, a wiecie co wam powiem? Co ostatnio ciekawego robiłem? Nie, nie grzebałem z palcem w dupie.
Mm.
<laughs> Ale wiecie co? Jaki eksperyment? No to ja wam powiem. I słuchajcie mnie. No jakoś tam dobrze.
Dawno, dawno temu.
Tak.
Nie, nie, nie. To się zaczyna inaczej.
I lasami.
Nie! Ostatnio, ostatnio temu byłem sobie nad rabą. No była zamarznięta, nie skoczyłem z mostu na plaszczaka.
Wow.
Myślałem, że się pokąpię. I wiecie, że trzy jedynki mi tam zostały? Nie, to niemożliwe. Człowiek nie ma trzech jedynek. Człowiek ma cztery jedynki. Ale trzy jedynki mi zostały w tej pieprzonej kłodzie. Ej, jak się mówi na lód? Ska krapa? Skarpa? Jak się na to mówi?
Nie wiem o co chodzi.
No y, okropę? Kratę? No nieważne. W każdym razie każdy człowiek ma mnie za psychopatę.
E, e, Licząc mnie, tak?
Koniec. Tak.
No już.
No to ja chciałem coś powiedzieć na zakończenie.
Tak, panie królu, że
Nie jestem po prostu głupim wieśniakiem.
ty jest pięćdziesiąt.
To ma to glon. To, to Maciek, a wiesz, że ja... Maciek, a wiesz, że my za tydzień spotykamy się w szkole?
To jest nieważne. No to siema, pa.
Wiecie. Czekaj, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, żółty magiczny guziczek. A kto mnie nie lubi, to za półtorej tygodnia ma wpysk.
No.
Koniec.